Suddenly piece yourself back together now. Now, now. What's your vision?
Siemanko, witam was w moim... No, to nie będzie seria, ale w grze agar kropka i o, Agario. I tak, i w tej jesteśmy bańką, a przynajmniej ja to tak wziąłem. I ten, i trzeba jeść mniejsze bańki. No i po prostu trzeba je zjadać, no to lecimy z koksem. Z tej, z, z tej gry nie wiem, długie odcinki, jakieś kurde live'y czterdziestogodzinowe, tylko piętnaście, szesnaście minut, coś koło tego. No to teraz już obliczyłem czas, do którego będę nagrywał. I jak widzicie, no to farmimy się. Jakbyście nie widzieli masy, sprawdzę jeszcze przy obrabianiu, czy widać masę. Jeśli nie widać mojej masy, najwyżej na górze będzie pisać. Albo gdzieś to tam ulokuję. Wow, ale zdobyliśmy. Ale żeśmy zjedli gościa. No chodź tu. No, dzięki. sto dziewięćdziesiąt masa. Albo będę wam mówił. No, lepiej będzie jak mówił, bo nie chce mi się tego wszystkiego tam ustawiać. Które to by zajęło. Wow, dwieście cztery. No nie aż takie wow, bo to nie jest największa, jaką miałem. Mój rekord to jest tysiąc sto coś. Jak kiedyś grałem. Są też skiny. Jeśli chcecie nazwy ski różnych skinów, <clears throat> to jak coś to wam podam yy, link do skinów i te, czy coś takiego. Czy coś w tym stylu. Badyl. O kurde, księżyc nas goni, nie? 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 Jest! Uciekliśmy. dwieście trzydzieści cztery. Dobra, leci. What? Ale tam, ale tam grubas siedzi. Jaki tam grubas? No ty w tyłek. No ty w cztery litery, no jaki tam grubas siedzi. What? Jaki grubas? O, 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 jest, Nemo zjedliśmy. dwieście siedemdziesiąt pięć, wow. Rekord świata, kurde, bijemy rekordy Guinnessa. To jest Cleverbotem będę nagrywał. I tak, planuję gdzieś te odcinki w nocy nagrywać, a wrzucać je w dzień, przez dzień. I na przykład pierwszy odcinek z czegoś tam, nie wiem, jeszcze zobaczę. Na przykład będzie gdzieś tak o dziewiątej, a drugi gdzieś tak o piętnastej, szesnastej. Fuck, nie! Uciekliśmy mu! Ziomy, uciekliśmy mu! Mam jeszcze czterdzieści jeden, nie, fuck, zjął!
Fuck, zjadł nas. Nasza masa dwieście osiemdziesiąt dziewięć rekord. Fuck. Co? Jak cztery sekundy? Dłużej trwaliśmy niż cztery sekundy, ale są chyba minuty, dobra. Nie wnikam. Będę też, na sto subów planowałem nagrać challenge. Z tego jak... Fuck. Znowu ten sam. Na ten. Na sto subów chcę nagrać challenge. Taki, który będzie miał... No challenge, pizza challenge. No i nawet będzie spoko. O jej, zjedliśmy gościa. Bezimiennego. Yy, ten. I co ja tu miałem mówić? No, kurde, no i widzicie, no. Skupiam się na grze, a na was nie. No i taki sens życia. Wow, ale prawie byśmy go zjedli. Zjemy go, zjemy go, nie zjemy go. Dobra, szybko, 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 szybko. Jezu. Kurde, ale to jest dziwne. No i mi się to, to nie podoba. Bo jeśli bańka jest mniejsza, nie? To ona jest szybsza i nam ucieka, kurde. I to jest prawie, nie da się złapać, tylko przez rozmnażanie. Da się złapać jakąś bańkę. Ha, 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 zjem cię, zjem cię, nie zjem cię, nie zjem cię. Tak. I to jest właśnie troszkę taki minus. A jeśli chce się zjeść taką mniej więcej rozmiar... Fuck. Mniej więcej naszego rozmiaru, podobną do naszego rozmiaru, no to y, tr- tylko trochę mniejszą, no to trzeba już, kurde, albo wpaść na nią przez przypadek, albo sami nie wiem, co trzeba zrobić, bo takie to jest popieprzone i dziwne. Jedynie tylko przez rozmnażanie, albo tak jak robią, oglądałem, bo da się, potem wam pokażę, oglądać tego, kto ma najwięcej, nie? No to oni już są tacy wolni, że dofarmiają ich, żeby im nie uciekli i zjadają ich. Więc no, może tak i zrobię. Albo będę też trzymał nagrywarkę, jak będę na przykład pierwszy, albo chociaż dziesiąty, bo w sumie dziesiąty raz byłem, nie? Ale tak jak to będę blisko trzymał nagrywarkę, że jak coś to nagram, pokażę wam. Je, jestem dziesiąty, nie? Kurde, ziom na maksa, nie? No i coś takiego. Będę ściągnę też Photoshopa, to coś tam porobię. Się, się pobawię. Wow, wow, zjem go.
Fuck. Dobra, pokażę wam. Naciskamy continue i spec... Tak, no. Tutaj ten Brazil, co ma sześć tysięcy czterysta. A widziałem gościa, który ma... Czekaj, ile on miał? Wow, ale się rozpadł. O, teraz bezimienny. E, takiego gościa, który miał piętnaście tysięcy. I oczywiście dofarmiał i stracił wszystko. Więc chyba nie będę takiej taktyki robił, no ale dobra. To to jest quest. O, na początku jedenaście. Ale ladży, ale był ladżyk. Zjemy, zjemy go, jesteśmy mniejsi, ale i tak go zjemy. Fuck. Fuck. Nie, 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 nie. Fuck. Nie, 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 nie. O ty. A w przyszłości będą odcinki z... Bo planuję się w przyszłości ten przeprowadzić, nie? I albo do Warszawy, albo do Anglii. Więc napiszcie mi w komentarzu, gdzie, gdzie się bardziej, gdzie, gdzie chcecie, żebym nagrywał, skąd nagrywał. Najbardziej wolę, wolałbym Anglię, bo tam mam cio-, dwie ciocie, wujka. Jest też tam bliżej, jeśli chodzi też o wakacje, nie? Do Hiszpanii jest bliżej niż z Polski, no i to się taniej, nie? Funty są droższe, więc chyba sobie, chyba przejdę do Londynu. Londyn. Jeśli ktoś będzie z Londynu, no to może mnie, może mnie rozpozna, bo może akurat teraz, no albo teraz, albo też w tym momencie, albo też za godzinę, cztery godziny, sześć godzin, czterdzieści, nie wiem, kto wie. Yy, ten. Może jakiś Anglik mnie oglądnie, no to może mnie rozpozna, ale jeden Anglik na tyle, na tyle co tam jest Anglików, to, to jest szansa takie jak znalezienie igły w stogu siana, czy coś takiego się mówiło. A zwłaszcza, że mam dość do, jestem dość dobry, jestem, jestem dość sprytny w... Fuck, fuck, zje nas, zje nas, nie, nie zje nas, fuck, chodź, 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 nie zje. E, ten. Jestem sprytny, jeśli chodzi o język angielski. Ostatnio ściągałem też jakieś tam kursy angielskie, no to sobie może coś tam, może mi się uda. Coś tam się załapać do Anglii i będę pracował, będę tam w Anglii nagrywał filmiki i tak dalej.
Właśnie to mnie zastanawia, bo przed chwilą oglądałem filmik od Stu, nie? Ten coś tam o zarabianiu hajsu i coś tam przypada, że tysiąc wyświetleń, a to tam złot... <gasps> złotówka dwie. To nie wiem, jak on... W sumie nie, on ma dość dużo wyświetleń, ale nie wiem, jak on otrzymuje do, do mnie mieszkanie, bo on chyba, że rodzice mu przysyłają, bo on ma tak yy, mieszkanie, które, a w Warszawie nie są drogie, bo jak patrzyłem, to gdzieś tak ponad dwa tysiące. A nie wiem, czy on ma, nie wiem, czy on daje, jak on daje rady tyle uzbierać, albo, albo czy rodzice mu tyle wysyłają, bo to jest kurde niemożliwe, żeby on tyle zrobił. Na Facebook. Jaki Facebook? Na ten. E, na YouTubie, więc widzicie, nie? No. Ale nie wiem. I w tym jest problem. E, więc... Fuck! Nie, nie! Uciekamy mu! Zjadł, zjadł naszą drugą połówkę, ale uciekliśmy, nie będziemy musieli zbierać od jednego. O kurde. Ale tym za szybko płynie. Wiecie co? Nie wiem, czy nagrywać dwadzieścia minut, czy nie. Czy mi się to opłaca. Nagram może z dwadzieścia minut, czyli piętnaście planowałem, czyli to będzie... Czekaj. Czyli planowałem do czterdzieści, bo nagrałem to dwudziesta pierwsza trzydzieści pięć. Jeszcze zostało mi pięć minut, jeśli miałbym nagrywać piętnaście minut. A zostało mi dziesięć minut, jeśli miałbym nagrywać dwadzieścia minut. I chyba nagram to do dwadzieścia minut. A potem jeszcze ten Cleverbota. Chociaż nie, Cleverbota już nie zdążę, bo jestem śpiący. Ledwo co mówię, zapominam, żeby mówić do mikrofonu, mam sklerozę, no i nie chce mi się po prostu. Takie to życie, nie? Ciężkie. Tigera sobie nie kupiłem, tak to bym sobie Tigera podpijał i bym coś tam dłużej nagrał. Ale sobie nie kupiłem. No bo nie wiem, kurde, Red Bulla. Będę na to na filmiku. I proszę, subujcie mnie. A właśnie, mam już intro w tym odcinku, mieliście już intro, widzieliście, chociaż ja teraz musiałem myśleć tak bardziej, że yy, ja teraz, bo w tym odcinku już będziecie mieli intro i na, intro już nawet widzieliście i outro. Znalazłem jakieś na, na tym, no, na czym, na, nie wiem na czym znalazłem intro jakieś. Na YouTubie skądś tam ściągnąłem. Fuck, nie, nie, jest! Uciekliśmy temu hamowi, śmierdzącemu, śmierdzącemu zielonymi, zielonemu pożygany, po, pożyganemu. Ha, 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 ha. Tum, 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 tum.
Jeszcze trzy minuty do piętnastu minut. Mniej więcej, bo to nie nagrywałem równo z czasem, tak jak to było tam, nie? Dlatego no to wiecie. Takie życie Poloka. Dun, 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 dun. Co to jest? Ej no. Ej no. Ej no. Nie zjedz mnie. Właśnie, jeśli chcę, jeśli podam wam link do skinów na Agario, podam w... Nie wiem, czy da się robić własne skiny, ale jeśli się da, to ja spróbuję sobie zrobić... Jest! dwieście trzydzieści. Spróbuję sobie zrobić własnego skina. I, i ten. I proszę, zróbcie mi, kurde, no jak to się nazywa? Zróbcie mi... Nie, co mi nie, co mi zróbcie. Yy, ten, zdjęcie profilowe. Bo nie wiem, jakie sobie ustawić, nie. A na pewno będzie jakaś nagroda fajna. Przynajmniej na pewno wam się spodoba, nie? No to opłaca się. No, ja nie zarabiam na YouTubie, więc to też nie będzie najdroższa. Jakieś kurde iPhone sześć czy yy, Sony, Sony, yy, Samsung Galaxy S sześć Note czy coś w tym stylu, nie? A tu mogą jakieś, nie wiem, słuchawki, napiszcie mi, czego wam brakuje do takiego sprzętu, takiego na przykład do komputera, nie? Jeśli też nagrywacie, no to nagrywanie, co wam brakuje, nie wiem. Wow, ale żeśmy się dofarmili, oduju. Zjemy go. Zjemy go. No nie zjedliśmy go, nie. No właśnie to jest to. To jest ten sens życia Agario. I chcesz gościa zjeść, że on ci ucieka na, na jedną zapasną. No jaki sens życia w tym Agario? Fuck. Nie zjedz nas. Sonic, Sonic, nie, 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 nie. Fuck. O kurde, zjadł nas, zjadł naszą, naszą jedną dupę. Ja czuję taki zgwałcony. Bo zjadł naszą jedną, bo zjadł, bo zjadł, zjadł mojego fiuta. O nie, zje nas. Nie, nie, nie. Jest! Boże. Ale mieliśmy cztery happy. Wow, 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 wow. Nagrywam to, nie wiem, co ja mówię. Um, nie wiem, co mam jeszcze podawać, nie? Będą jakoś jeszcze ulepszą moje filmiki i te... O, Kajusie zjemy. Zjemy Kajusie. Chodź tu, Kajusia. Zjem cię. Nie zjem cię. Ja chcę zjeść Kajusie.
Jest! Jest! Tak, nie jest. Nie jest. Właśnie nie jest, kurde. Tak. Oj, kurde. Nie wiem, czy nagrywać to jeszcze raz. Dobra, jeszcze raz zagramy i kończymy. Kończymy ten odcinek. Nie mówcie, że na samym początku dead. A jeśli ten, a jeśli ta gra, którą teraz gram, nie tutaj to te, to życie jakby będzie trwało mniej niż co najmniej trzy minuty, to dogram to. Dogram to dla was. Jeszcze raz zagram. To jest wszystko dla was, ludzie. Z The Foresta nie będę nagry- na razie nag... Oh, fuck. Co to było? Ej, jakie lagi? Ej, właśnie, jeśli by... Jeśli, przepraszam za lagi, jeśli macie jakieś. Bo ja też czasami tam mam słabego neta, jak widzicie, tam na dole, w prawy dolny róg. Trzy kreski, nie? Mm, no właśnie. I nie, i sorry, że nie, nagra, że nie nagrałem z kamerką. Drugi odcinek chyba był z kamerką, albo bez, nawet już sam nie pamiętam. Kiedy życie skomplikowane. Nie jest nas. Yy, bo coś nawet nie opłaca, bo ten... No nic nie widać, tylko czarny, co, czarną dziurę. No i to się nawet nie opłaca z kamerką. To po co nagrywać i żeby tylko wam zasłaniać widok, nie? Nie było trzech minut, więc proszę, to dla was. Don, don, don. Może, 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 może. Normalnie. Nie, nie. No właśnie. Nie wiem jeszcze z jakich gier wam nagrywać. Chciałem z farmy... Chciałem z tego. Z L S... Wow. Chciałem z tego F... Nie, no nie było trzech minut. Chciałem z Euro Truck Simulator dwa, ale nawet nie wiem, gdzie mam tą płytę, więc jak poszukam, to nagram, jak nie, po, jak nie poszukam. Jak nie znajdę, no to nie nagram, nie? Życie proste. Proste jak... Proste jak nie wiem co. Napiszcie, co, co może ten, jak może być proste, chociaż nie wiem, o czym tak. Dobra, były trzy minuty, no to jeszcze wam powiem. Napisz... Dobra, nie powiem, dobra. No to siemanko, cześć, cześć i pa pa.